Expo Radom to spotkanie firm branżowych, ale również spotkanie młodzieży z firmami. Po to, żeby uprościć proces rekrutacji, po to, żeby młodzież miała wybór i żeby zobaczyła, do której z branż chce trafić, jak chce planować swoje życie. To również czas i okazja, żeby spotkać się z naszymi klientami obecnymi, ale i potencjalnymi. To czas, kiedy przedsiębiorcy robią chwilę pauzy w swoich firmach, kiedy możemy bez stresu, bez presji czasowej usiąść i porozmawiać o ich potrzebach, o tym, co w marketingu jest najciekawsze, o tym, jak promować ich marki i ich produkty.
Edyta Kotlimowska, broker ubezpieczeniowy, wiceprezes zarządu Izby Przemysłowo-Handlowej Ziemi Radomskiej. Izba jest wspólnotą przedsiębiorców. Misją jest e, współpraca, wzajemna pomoc. Organizujemy przeróżne e, imprezy, szkolenia i wydarzenia biznesowe.
Kinga Piotrowska, Ośrodek Szkolenia Zawodowego K M P. W Izbie jako firma jesteśmy już ponad dwadzieścia lat. Co nam daje Izba? Przede wszystkim kontakty, networking, który się odbywa i ciągłe kontakty z innymi przedsiębiorcami, wspólnymi firmami dają nam duże pole do działania. Poznajemy się, poznajemy nowe rozwiązania, a te spotkania uatrakcyjnione są galami biznesu, szkoleniami, z których korzystamy każdego dnia. Także zachęcamy wszystkich przedsiębiorców do udziału.
Alicja Cichawa, firma Nmedia, wieloletni członek e, Izby. Tak, spotkania przede wszystkim networkingowe, to jest to, co Izbę wyróżnia i do Izby wszystkich nas tutaj przyciągnęło. Także serdecznie również i Państwa zapraszamy do naszego zespołu.
Witam wszystkich, nazywam się Błażej Michalczyk, e, pracuję w fabryce broni Łucznik w Radomiu. Jesteśmy tutaj po to, aby zaprezentować nasze obszary działalności. Kolega obok e, wystawia nasze produkty, a ja w- jestem dedykowany do obszaru usług przemysłowych, jakie świadczymy dla podmiotów na rynku ro- lokalnym i na rynku krajowym. Posiadamy w swoim portfolio szereg usług, jakie możemy świadczyć dla pozostałych, a w głównej mierze e, taki jaki jest cel tej imprezy, jesteśmy tu po to, aby młodym ludziom pokazać nasze, nasz potencjał, nasze możliwości i pokazać, że jest szansa zatrudnienia się właśnie w takim zakładzie jak nasz, e, pracować na rzecz Obronności naszego kraju i budować go.
Nie wyobrażam sobie Expo Radom bez G G G. Jesteśmy uznaną marką w branży obróbki metali w Radomiu. Na naszym stoisku prezentujemy to, czym na co dzień się zajmujemy, ale również wróciliśmy do dawnych, sprawdzonych pomysłów sprzed wielu, wielu lat, realizowanych jeszcze na pikniku naukowym. Dla zainteresowanych drukujemy nieśmiertelniki. To jest taki mały gadżet, ale z tego, co zauważyłem i wiem, cieszył się dużym zainteresowaniem. Promujemy branżę metalową, szczególnie wśród młodzieży, od wielu, wielu lat, bo już chyba od czternastu jeździmy do szkół. Mówimy rodzicom, co to znaczy branża metalowa, z czym się wiąże i co trzeba umieć, żeby się w tej branży znaleźć. Dzisiaj zapraszamy wszystkich, pokazujemy nie tylko na stoisku G G G, ale na wszystkich sąsiednich w ramach klastra metalowego, czym kojarzy się branża metalowa, w czym tkwi potencjał. Myślę, że będzie nas można obejrzeć nie tylko w tym, w tegorocznej edycji Radom Expo, ale również i w kolejnych, oczywiście, jeżeli będą.
Radomski klaster metalowy zrzesza ponad trzydzieści podmiotów. Głównie są to firmy branży obróbki metali, która w Radomiu jest bardzo silna i mocno ugruntowana, ale też i jednostki edukacyjne, takie jak Uniwersytet Radomski, Sieć Badawcza Łukasiewicz, czy też szkoły techniczne. I w ramach prac klastra skupiamy się na tym, żeby promować kształcenie techniczne, przygotowywać też materiały marketingowe do promowania firm branży obróbki metali poza Radomiem. Prowadzimy takie wspólne prace też związane z rozwojem miękkich umiejętności, szkolenia dla pracowników, warsztaty. Także mamy taką formę oscylatora między firmami i też dzisiaj tutaj na Radom Expo wspólnie wystawiamy się z dwoma, dwunastoma innymi firmami, których przedstawiciele są na naszym dużym stoisku.
Targi Expo Radom za nami. Bardzo dziękujemy wszystkim naszym klientom za odwiedziny na naszym stoisku, za spędzony czas i za rozmowy. Za to, że mogliśmy się chociaż chwilę spokojnie spotkać, porozmawiać, bo najważniejsza jest relacja i między ludźmi, i w biznesie. Do zobaczenia na kolejnych targach Radom Expo.